Tak jest. Zagrałem w Plants versus. Zombies Garden Warfare jeden w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Ile to lat minęło? Chyba kilkanaście od premiery, nawet nie pamiętam. Zostawcie lajka. Zapraszam serdecznie do nostalgicznej podróży i przygody. Przypomnijmy sobie dawne czasy. Pytanie, ty, patrzcie, jakie tu jeszcze klasy były. Pea-shooter. Jezu, to się nawet nie ładuje. Chompek. Czemu to się tak wolno, o, patrzcie, Chompuś. Ale ładnie te postacie z bliska wyglądały, naprawdę. Już wtedy. Bardzo ładnie to wygląda. Nawet mi się wydaje, że nawet lepiej te postacie wyglądają od Garden Warfare dwa. Ej, nie boss moda. A, bo ja tu mogę widzieć, co się dzieje, nie? To jest fajne. Dobra, weźmy, zagrajmy tym panem. P, P, P shooterem. P, P, dużo wody, P, P shooter. Dobra. I tu, o Jezu, dwa na jednego to banda łysego, Parker. Jakiś Parker z jakimś Peter Parkerem gramy. Coś czuję, że będzie ciężko. Ale patrzcie, te światy też były całkiem spoko, tylko takie troszkę zbyt... O kurde, o, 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 ty, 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 ty. Dobra. Turbo! Turbo! A, tu jesteś, masz fasolę. Haha. Narka! I było, było nie wracać, słuchajcie. O! Aj, chciałem odpalić tutaj już szup, super. Ale dwóch na jednego to banda łysego, słuchajcie. Widać, że tu mało graczy gra niestety. To jest problem. Ale mamy jeden do jednego, więc damy radę. Damy radę ich do, do, do ustawić. Słuchajcie. O, tu już jest jeden. Chodź tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Gdzie uciekasz, panie? Nie ma. Haha, załatwiłem ich. Ty, no nawet jeszcze się grało trochę. Trochę się grało. Dwóch na jednego nie mogą ze mną wygrać. Ale słuchajcie, do, chcę dokończyć, że grafika taka bardzo plastelinowa, spłaszczone to wszystko. Chyba że ja po prostu nie mam opcji graficznych dobrze ustawionych. Być może też tak jest, nie? Poczekajcie, ukryję się tu.
E, options, full screen, graphic quality, ultra. Nie wiem, czy to coś da. Szczerze, no i tak to jest bardzo cukierkowe, nie? Okej, ktoś przeszedł do nas, chyba nie chce przegrywać. Tak mi się wydaje. Ktoś przeszedł na stronę zombiaków. Gościu nie chce przegrywać, chce być zwycięzcą. A, tu jest od nas. Myślałem, że on strzela do kogoś. Ty, o, dwa na dwóch, jeszcze jeden osoba, jeszcze jedna wbiła. Coś czuję, że tu będzie ciekawie się działo. Skąd on tu strzelił? Tu jest. A, za, pokonał go. Dobra. Całkiem nieźle. Uhu! O, i się skończyło turbodopalacze. Dobrze zagrać w tego typu grę, słuchajcie, chociaż minęło naprawdę sporo czasu e, od tego, od premiery. Ja pamiętam, jak pierwszy raz w nią zagrałem. Jeszcze Rock Alone grał w nią. To były czasy. Dobra, chodźmy do niego. Zaraz cię tam odwiedzę. Pięknie się grało, nie? Okej, zostało plus sto monet. Pięknie, ale... A, o i patrzcie, on też przeszedł do, do naszego teamu. Trzy, trzy te groszki, trzy na jednego to banda łysego, tak się nie robi. A ja mogę też, e, słuchajcie, jakby drużynę? Raz, dwa. No bo tu jest, czy jak ja mogę zmienić e, respawn, invite friends, switch team. Chyba tak zrobimy, pana Foot Soldiera wezmę. I, i zagramy tak, żeby to były jakieś emocje, nie? A nie tak, że oni się tu sami gramy na, na jednego. Teraz jest dwóch na dwóch, tylko nie wiem, gdzie jest mój kolega. Okej, tam gdzieś są. Dobra, jeden pokonany. Gdzie jest następny? Kolejny. Także widzicie, no pięknie się kiedyś grało tutaj w tę grę. Piękne wspomnienia, no ale gra jest bardzo stara. Ja się dziwię, że ją jeszcze i tak utrzymują serwery na niej. Patrzcie, i znowu przeszli do tego teamu mojego, żeby ze mną grać. Czuję się jak pros normalnie. Myślę, że z widzami by się można było troszkę pograć, bo by, być może wy macie trochę tą grę jeszcze. Byśmy mogli pograć, bo tutaj jak widzicie też pora jest taka, jest dwunasta bodajże. No to w Stanach Zjednoczonych, no to to jest prawdopodobnie, wiecie, no, tam, tam u nich jest noc, nie? Śpią wszyscy. Więc pewnie...
Trzech na jednego to tak średnio, bym powiedział. Ja troszkę się uleczę, więc tyle dobrze. A czyli tu się do końca nie da uleczyć, nie? Patrzcie, już nie ma graczy. Także to jest to, jest to słabe w tym wszystkim. Będę musiał zmienić drużynę teraz, słuchajcie. A, i tu miałem Ice Pea. Weźmy tego lodowego. Będziemy ich zamrażać. I zobaczymy. Okej. Okay. Się nie zobaczyliśmy. Minęliśmy się koło siebie, byliśmy. No i dwa na jednego teraz. Nie ma, że boli. Gdzie jesteście? Trzeba uważać. To jest chyba roślinkowa baza, nie? Tak mi się wydaje. Tam jest. I został pokonany. Tyle w temacie. A, chciałem jeszcze im tu po, po, pozostawić roślinę. A teraz jest jeden na jeden, tak jak widzicie, no. Mało osób tu gra. Mało, mało. Niestety, ale dobrze wrócić do tej gry. Mimo wszystko, słuchajcie, trochę się... A, i teraz nie ma nikogo. Jesus Christ. Teraz to wszyscy wyszli, chyba się nie chcą ze mną grać, jestem za dobry. No ale to był taki mały powrocik do tej gry. Myślę, że warto, warto sobie od czasu do czasu wrócić. Tu były te warianty tych postaci. Jak widzicie, ja nie miałem wszystkich odblokowanych tak w ogóle. Berry Shooter nawet był. O, pamiętacie tego dobrego Berry? Plazmę tu nawet miałem na siódmym. Stare dobre czasy, nie? Plantsów. Aż print screena tu im zrobię, albo chyba się nie uda. No, słuchajcie, no wiele wariantów tutaj postaci, jeszcze abilitki mogliśmy sobie zmieniać i tak dalej. Fajne, to były wspaniałe czasy, można powiedzieć, nie? Tutaj Chomper, Fire, Hot Road, no i brakło mi też, też trochę tych postaci miałem, jak widzicie. Kaktus z przyszłości, ja lubiłem grać tym Future Kaktusem. Boss Mode, czyli tu mogliśmy różnego rodzaju rzeczy dawać, nie? Chwilę słoneczka zbieraliśmy i mogliśmy coś tutaj wrzucać. Patrzcie. Stacja. Ktoś tu podejdzie do niej, ten kaktus, czy nie? Można było walczyć, nawet Bogiem być, nie? Dodawać coś, żeby pomagać drużynom. Fajne czasy.